Która cała przebiega w atmosferze napiętego skupienia. Nie wiadomo bowiem, czy to rozmowa z samym sobą, czy rzeczywiście z kimś odrębnym.
Widzę, że mam do czynienia z człowiekiem rozsądnym, który nie porywa się na nadludzkie.
Dzięki rozumowaniom tak poprawnym jak twoje, idziemy coraz głębiej na dno. Ale zaraz, jak twoje? Twoje czy moje? Doprawdy nie wiem. Ale jeśli twoje, to czyje? Przecież nie ma tu nikogo.
No oczywiście, nie zaprzątaj się tym. Myśl tak. Przecież ja nie jestem kariatydą świata. Jestem inteligencją, której całym zadaniem wydobyć właściwy obraz świata, o resztę nie troszcząc się zupełnie. Myśl tak. Ty również jesteś inteligencją, a więc podlegasz prawom inteligencji. Wystarczy, jeśli zatrzymujesz obraz w twojej myśli.
Doprawdy nie wiem, czy te myśli są moją własnością, czy też podpowiada mi ktoś.
Nie chcę ci ciążyć, zostań sobą, ale radzę ci, nie powracaj nigdy do ogrzewalni, jeśli nie chcesz zaszkodzić.
Komu?
Wyzwoleniu tych ludzi trzeba poczekać. To się musi dokonać powoli, od wewnątrz i dojrzeć. A ty tymczasem kazałbyś im modlić się, pracować, dźwigać ten tak zwany krzyż.
No tak, no tak.
Widzisz, nie o to chodzi. Im trzeba dać dojrzałość ludzką. To znaczy tę, która jest podyktowana warunkami ludzkiego bytowania.
Usiłujesz wciąż omijać pewne punkty, tak?
Bo jesteś szaleńcem, a ja za ciebie muszę mieć umiar i rozsądek.
Znów gotów pomyśleć, że jesteś mną.
Ależ oczywiście.
Był żebym rozbity na ciebie i tego, który ciągle we mnie się dźwiga i ciągle domaga się więcej.
Bynajmniej ja stanowię tylko czynnik równowagi twojego ja.
<laughs> Tego, który teraz żąda ode mnie, aby zapytać tego człowieka, czemu tu stoisz?
Ale cicho, nie przerywaj mu snu!
Snu? Jest wyraźnie wycieńczona z wycieńczenia. A przy tym jest w nim coś więcej niż tylko żebrak oparty o latarnię.
Czyżby?
No właśnie. W nim jest obraz.
Ach tak. Dla ciebie wszystko ma wartość obrazu, jesteś malarzem.
Obraz pozamalarski. Obraz nieuchwytny mojemu oku, a który od dawna trawi moją duszę.
Nie poddawaj się, odstąp, zapomnij.
Obraz i podobieństwo.
Podobieństwo czyje?
Nie wiesz. Więc jest jedna sfera w mojej myśli, której u ciebie brak. Więc ty nie wyrastasz z mojego umysłu jak własna moja myśl. Odkryłem cię! Odkryłem cię! Obraz i podobieństwo. Widzisz, on jest dzieckiem. On jest synem i ja tak samo, ty.
Ja nie, nigdy.
Nie?
Usiłujesz wmówić we mnie, jednak fakty przeczą. O, widzisz tego człowieka?
Nie przyciąga mojej inteligencji. Przestał stanowić dla mnie zagadnienie, mogę go ominąć.
O ileż w tobie brak, o ileż w tobie brak. Chodź, przyjacielu, chodź, o, zmarzłeś ręce. Chodź, przyjacielu, chodź, chodź, uratowałeś mnie.
Ecce homo. Czy właśnie ten obraz musiał narosnąć w jego duszy od widzenia ludzi opuszczonych?
Ty jesteś ciągle głębszy od mego widzenia. I ciągle dalszy. Nie mogę wydobyć się z mego wzroku. To znaczy, powiedz, co jeszcze mogę uczynić dla ciebie w nich? Jakże można pytać o to ciebie, który nie znałeś miary. I tak ciężar, który odciskam i kontur, który kreślę, nie jest twoim odciskiem, nie jest twoim zarysem, ani twoim odciskiem piękności. Oni są, odmień mój wzrok! Ja jestem im niepotrzebny. Tak. Stwierdziłem to. Przekonałem się o tym. Dlaczego nie mogę przekonać ciebie? Sam powiedz, co ze mnie zostanie? Jaki będzie ze mnie pożytek, jeżeli ty odrzucisz mój obraz, a oni odrzucą mnie? Znów jesteś ponad moją myślą. Przemawiasz wśród niemych. Cisza. Ale czy możesz tego żądać od człowieka? Czy możesz tego żądać ode mnie? Jak mam przestać być kim, kim jestem?
Ty musisz przybrać na mnie ten kształt. Ten kształt, który obejmuje duszę i te plamy barw na płótnie, i ty w tylu ludziach to jedno.
To jedno. Przecież tak utrwalę cię w tylu ludziach. Utraca cię mój wzrok. A równocześnie widzę cię coraz przenikliwiej. Jak to może być? Ale to nie jesteś ty. Więc to nieprawda, że utrwalę cię w tylu ludziach, w tylu duszach.
Znów patrzysz. Nie malujesz.
Co masz do wyznania, mój synu? Czy dręczą cię jakieś pokusy lub niepokoje?
Tak. Największą moją pokusą jest ta myśl, że jednak można miłować inteligencją. Samą inteligencją, że to wystarczy.
Jakże to rozumiesz?
Widzę w tym jedyne wyzwolenie od tych wszystkich spraw, którymi zaprzątałem ojca długo.
Zaraz, mój bracie, chwileczkę. W tym, co teraz powiedziałeś, zbyt wiele jest rezygnacji. Zgodziłbym się na to, gdyby nie jeden fakt.
Otóż właśnie, ojcze, jeżeli oni w ogóle nie potrzebują mnie, jeżeli Bogu nie jest potrzebna moja sztuka.
Mylisz się, mój bracie. I ty im jesteś potrzebny. I Pan Bóg po ojcowsku patrzy na twoją twórczość. Przecież ona dla Niego przyciąga. Przecież szukasz w Niego chwały.
Otóż właśnie, ojcze, niech ojciec powie, jak to może być, że ma się zupełne przeświadczenie, że tak, że najzupełniej tak, że równocześnie coś od dna, coś od środka rozsadza to przeświadczenie, obraca je w niwecz. Cóż wtedy pozostaje z nas? Cóż wtedy pozostaje z nas przed Bogiem? Samo chyba tylko odrzucenie.
Istotnie, wtedy z nas nie zostaje nic. Wtedy z nas samych nie zostaje nic. Ale wtedy, właśnie wtedy, to, co pozostaje w nas, to tylko łaska Jego.
Czyż łaska Jego nie wiąże się z poczuciem synostwa? Czyż może trwać w nas jako świadomość wydziedziczenia?
Tak, zdawałoby się czymś nieprawdopodobnym, gdyby nie jeden fakt. Ty wiesz, mój synu.
Ojcze mój, Ojcze, czemuś mnie opuścił? Ojcze, jeśli może być, niech odejdzie ode mnie ten kielich. A przecież to nie był tylko syn przybrany. Było to wtedy, kiedy na nowo przybierał synów odrzuconych. To była właśnie taka chwila.
Ja nie zdołam. Ja nie mogę. Jeśli oni w ogóle nie potrzebują mnie. Jeśli nie mogę ostać się wśród nich jako ja. Jeśli ja nie mam wśród nich żadnej racji bytu, to jakże mam być jako ich narzędziem przedramienia dla synów?
Te rzeczy całkiem nie wynikają same z siebie. Kto wie, czy najwięcej nie znaczy właśnie twoje odrzucenie wśród nich.
W takim razie oni odbiorą mi prawo do mojej sztuki, do mojej twórczości.
Niezupełnie.
Zrozum, mój ojcze. Przecież nie można miłować równocześnie, bo nie można miłować po połowie. Są to dla mnie dwie otchłanie, które ciągną. Bo przecież nie mogę pozostawać ciągle w połowie drogi między jedną a drugą.
Dlaczego patrzysz na to w ten sposób? Wszystkim można miłować Boga.
Wszyscy też twierdzą to samo. Dlaczego ta prawda dla mnie nie staje się prawdą?
Nie wiem. Różne są kierunki w duszach, różny przebieg oczyszczeń.
A tak, tak właśnie. Ja zacząłem znajdować brud w tym, co kiedyś było dla mnie ideałem.
Być może oczyszczenia są dla posłannictw.
Cóż mi powiesz na to, mój ojcze?
Daj się kształtować miłości.
Ja.
Nie wiem. Twoja miłość jest twoją własnością. Jest dobrem tobie udzielonym. Nie mogę sądzić twojej miłości do jej najmniejszych drgnień. Gdybyś jednak zechciał przeważyć, nakazać lub zakazać, odrzucić lub uznać. To są zbyt wielkie rzeczy i zbyt ważne. Takich rzeczy nie nakazuje się miłości. Pomyśl. Nasz Pan dokonuje przez nią tylu dóbr, tylu ogromnych dóbr. To ona do Niego przyciąga bardziej niż cokolwiek innego, bo w niej odmienia się wszystko. Adam, daj się kształtować miłości.
Po spowiedzi Adam wraca do ogrzewania.
A, to on.
O, jeszcze mu się nie znudziło.
Powinno mu było wystarczyć.
Tak. Nie wystarczyło. Nie wystarczyło jemu. Bracia moi, czy przyjmiecie mnie dziś? Znów udało mi się dla was coś zebrać.
Owszem, owszem.
O, a panie, a to palto dla mnie ma?
A te drobnostki, pamięta pan?
Pamiętam.
Dziś może pan bezpiecznie robić swoje, bo nie ma tego Wiktora. To jego sprawka ta cała awantura. Inni nie odważyli się bez niego, a do niego to się już zabrała policja. A dla tego Stefka toś pan widocznie coś znalazł. Już nie przychodzi do ogrzewania.
A tak. Najwidoczniej.
My nie mamy nic przeciw temu, żebyś pan przychodził, panie ten. My rozumiemy, że społeczeństwo musi się opiekować nami. Nie?
No zawsze to wygodniej brać gotowo niż łazić po żebraniu. No żeby tego było dość, to i tak musisz się zwlec, stanąć tu i tam na rogu.
To dla was. To dla was.
Tutaj płaszcz. O.
Ale go człowiek świeci.
No ale masz płaszcz postępować
Ej.
O ludzie, to już co najgorsze.
A tu inne strzępy. Panowie, ten Wiktor to miał jednak dużo słuszności.
Panie,
Ale tak mówią o słuszności. Bo Wiktor nakrzyczał wiele o tych starych łachach, co to rzucił nędzarzowi. Ale rozumiesz pan, Wiktorowi o wiele więcej chodziło, rozumiesz?
Rozumiem i uznaję.
No i co, panie?
Nie wiem. Wydaje mi się, że bogacze po to są, aby z dóbr wydzierać ubogich.
A toż, panie gardę płaszcz, ubogi, ubogi. Ja nie wiem, czy pan mogą obrał drogę z tym. Dziś powiedzieć, ubogi żebrak, takim jak Wiktor albo ja, jakbyś gębę napluł. My nie jesteśmy żebracy zawodu. Jesteśmy ofiarami porządku, ustroju.
słuchaj, słuchaj. Bo my bardzo dziękujemy, że pan tak, my nic nie mamy przeciw. Ale jakbyś pan tak zechciał powiedzieć niektórym dobroczyńcom, żeby niektóre łachy schowali dla siebie. Że już dziad, to nie znaczy, że musi w strzępach łazić.
No i po co mu jeden z drugim dziad?
No a co powiedzieć?
Jakbyś gębę napluł.
A czemuż by nie nazwać rzeczy po imieniu?
Ale panowie, wiecie, że on na nocleg bierze?
A kim on? Urzędnik czy profesor?
Gdzie tam, zgadnijcie. Malarz.
Panie, jak pan o tym wszystkim tu trzyma, bo to, że raz drugi przyniesiesz tych łachów, to jeszcze mówią, żeś pan malarz.
Ale Ale czego wy w ogóle ode mnie chcecie?
Nie, bo nie uważaj pan. To takie niewyparzone gęby i brzuchy nie na żart. Pokaż im palec, zaraz by całą rękę ukradli.
Tak, ale wy chcecie wyraźnie czegoś więcej. I on chce czegoś więcej. I on chce.
No, jakbyś pan tak czegoś więcej do jedzenia, jak jeszcze lepszych szmat.
Tak, ale wy chcecie wyraźnie czegoś więcej. Tak, ja już wiem, właśnie o to chodzi. Właśnie o to chodzi, abyście tego chcieli. Tak, to jest słuszne, to jest najsłuszniejsze, właśnie o to chodzi, abyście tego chcieli. Tak, to jest słuszne, to jest najsłuszniejsze. Ale dlaczego domagacie się tych rzeczy ode mnie? Dlaczego ode mnie to za wiele, to za wiele?
Co pan? Przecież my nie chcemy od pana nic nowego. Przynieś co możesz, co dadzą, starczy.
Nie, nie. Rzeczywiście, wy już więcej nie chcecie, ale on. Wystarczyło jedno słowo. Ktoś z was wypowiedział jedno słowo, jedno zdanie i wystarczyło. Zdaje mi się, że on chce.
Coś się panu przewiduje. Jaki on?
Bo ja to prawda. Ja chciałem się wykupić. To jakieś palto, tam jakiś bochen chleba, to ktoś znów na nocleg. A to wszystko nie znaczy nic, bo tak znów zostają dziady, łachmaniarze, ulicznicy.
A to już gardłem wyłazi.
Tak, to już gardłem wyłazi.
No widzę, że mnie panie pojąłeś.
A mają powstać bracia.
No tak pomyślisz?
Tak, a mają być bracia.
To już tak dali podobność.
Co, panie? Byle od czasu do czasu dał jaki ład.
I byle cały.
No i chleba.
I wód.
Nie, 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 dość, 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 dość.
Trzymajcie gęby! Trzymajcie się do spijasu!
Dość, dość, bo tu chodzi o człowieka, takiego jak ja, a który stał się synem.
Znowu myśli Adama układają się w wiatr. Ale kogóż to mamy oczekiwać spoza krawędzi uporczywych myśli Adama? Czy będzie to tylko jakieś rozdrażnione alter ego?
Jesteś jednak uparty.
Ktoś mówi oprócz mnie.
Jesteś jednak uparty, rozbijesz się o swój upór, zobaczysz.
Najgorsze jest to, że znów nie mogę odróżnić siebie od tego, który mówi.
No oczywiście.
Bo wzmogła się inteligencja.
O nie, mylisz się, mylisz się.
Nie mów mylisz się, ale po prostu mylę się.
A więc mylę się. O nie, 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 nie. Zeszłym razem udało ci się sprowadzić sprawę do granic inteligencji. Dziś nie powtórzy się ten błąd.
A to na przykład dlaczego?
Bo nie zdołasz sprowadzić sprawy do granic inteligencji.
<laughs> Bo cóż.
Bo ja daję się kształtować miłości.
<laughs> Otóż właśnie. To zresztą zaraz widoczne. Nie ma niczego innego, co by tak szkodziło poznaniu, rozumiesz? Wy to nazywacie miłością, a dla mnie to jest ciężar. Obciążenie nieznośne poznania, rozumiesz? I dlatego wy nie możecie dzielić mojego poznania, boście je spaprali, zbezcześcili, spłukali. Rozumiesz? Wy to nazywacie miłością. To skłócenie, to starganie, zniszczenie, spalenie obrazu, to wy nazywacie miłością?
Czy to mam uważać za pokusę?
Nie wiadomo, o ile jest prawdą, że Adam popalił niektóre ze swych płócien, aby stać się wolnym, wolniejszym dla Chrystusa nędzarza.
Kusisz już od dawna siebie samego i cały zespół sił, które cię przewyższają.
Znam zwłaszcza jedną taką siłę, która mnie przewyższa. Przerasta mnie nieskończenie miłością. Ja nie mogę wytrzymać tego napięcia. To mnie przewyższa, upokarza mnie to, a równocześnie pozwala mi się rozwijać.
O człowiek nieszczęśliwy! Jakże daleko odszedłeś od przejrzystości myślenia! I czemu się śmiejesz? No czemu się śmiejesz, kiedy z tych idiotów, z których wziąłeś się obcować?
Przypuśćmy, w tej chwili raduję się na myśl, że ktoś tak nieporadny jak ja, ktoś tak niezdarny, kuternoga, może uwolnić się od tej niezaprzeczalnej inteligencji.
Powtarzam, wyszedłeś z kręgu idiotów.
Wyzwoliłem się od tej ceny, od tej tyranii inteligencji.
Pozbawiłeś się prawdziwego obrazu świata.
Znalazłem obraz, o którym ty nic nie wiesz.
No i co?
No i nie będziesz już mógł mówić, że jesteś mną. Różnisz się, różnisz bezgranicznie.
Po tym wszystkim Adam jest bardzo znużony. Całymi dniami nie pracuje, nie wychodzi. Nic dziwnego, skoro przeważyła w nim ta dziwna śmierć, która jest początkiem życia. Adam otrzymał list od swojej siostry, Maryi.
Kochany Adamie, piszę do Ciebie, bo niepokoję się stanem Twojego zdrowia. Ostatnio wiele nasłuchałam się o Tobie od Twoich znajomych. Adasiu, szczerze mówiąc, myślę, że powinieneś trochę odpocząć od tych wszystkich obrazów. Najlepiej u nas, wśród podolskich pól. Słyszałam również, że wiele czasu poświęcasz ubogim. Będziesz mógł obejrzeć nasz sierociniec, w którym opiekujemy się chłopskimi dziećmi. Sieroty, którymi się tu opiekujemy, nadały sens mojemu życiu. Opowiem Ci więcej, gdy już przyjedziesz. Czekam na Twoją odpowiedź. Kocham Cię. Twoja Marynia.
Ty jesteś jednakże straszliwie niepodobny do tego, którym jesteś. Natrudziłeś się w każdym z nich. Wyniszczyli cię. Zmęczyłeś się śmiertelnie. To się nazywa miłosierdzie. A przy tym pozostałeś piękny, najpiękniejszy z synów ludzkich. Takie piękno nie powtórzyło się już później. O jakże trudne to piękno. Jakże trudne. To piękno nazywa się miłosierdzie. Dziwna rzecz. Chyba żaden z moich przyjaciół w Monachium nie sprawdzał dokładności swego malarskiego widzenia w legowisku nędzarzy. Chyba żaden na świecie malarz. A może jednak? Bardzo dziwna rzecz.
Adam spotyka owego kogoś, z kim nigdy się nie zgodzili.
Przepraszam, może pan zechciałby. Przepraszam. Przepraszam.
O co chodzi?
Może pan zechciałby jakiś datek na ubogich z miejskiej ogrzewalni.
Nie.
Przepraszam.
Powiedziałem panu już szereg miesięcy temu, że to nie jest właściwa droga.
Ach, to pan.
Że to nie jest właściwa droga. To nie jest droga skupiania tego gniewu, który nurtuje Rzeszę. To go rozszczepia. Rozszczepia jego ostrze. Tłumaczyłem to panu. Pan sobie przypomina.
Doskonale. Szczerze mówiąc, nigdy nie odszedłem od tamtej rozmowy.
No i co? Wszystko jest w niej słusznie uzasadnione.
O nie, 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 mój przyjacielu.
Taka odpowiedź dowodzi mi jedynie tego, żeś pan pozostał sobą. Nie przemieniłeś się w nierządnika. Rozumiesz? Nie przyjąłeś na siebie ich gniewu, ich dążeń. Nie dojrzałeś do ideału ludzi wolnych. Zostałeś sobą. Nie wyszedłeś z swoich kompleksów. Jesteś niczym więcej jak tylko opiekunem dziadów spod kościoła. A mi o nic innego nie chodzi, jak tylko udowodnić ci, że się mylisz. Liczyłem na to, że dojdziesz do tego sam. Liczyłem na pana. Zawiodłem się. Liczyłem na pańską inteligencję. Przecież człowiek inteligentny i uczciwy nie może tego pojmować inaczej niż ja.
Tak. Obiecałeś pan kształtować we mnie nowy surowiec.
No i przetrwały w panu jedynie sentymenty. Przyznaję, zaniedbałem sprawę.
Kto inny nie zaniedbał.
I nędzne są ich wyniki.
Nigdy nic nie wiadomo, ale raczej tak.
Przestań pan z tym swoim spuszczaniem oczu, z tym schylaniem cierpliwie niżej głowy. Mam tego dosyć! Rozumiesz pan, oni też! Udowodnię ci, że się mylisz. Chcesz?
Tak. Przyjmuję warunki i godzę się na to.
Cóż widzisz, gdzie jest owa używalnia?
Nad Wisłą.
Pójdziemy tam. Dziś wieczór. Teraz już. My obaj. Wszyscy byli przecież na miejscu. Teraz ja przemówię do nich znanym im językiem.
Dobrze. Zgadzam się.
Będę do nich mówił o tym, co tylko i wyłącznie pańskie człostkowe zabiegi zdążyły w nich zatamować. I zobaczy pan, że z tych podwójnie zdeprawowanych ludzi, podwójnie, bo raz nędzą, a dwa i miłosierdziem to jest pańska sprawka. Że z tych podwójnie zdeprawowanych ludzi ja wyciągnę od razu ich ludzki poziom i cały ich słuszny gniew.
Dobrze. Przyjmuję.
Idziemy zatem.